Witamy Państwa bardzo serdecznie i z góry dziękujemy za to, za przybycie, za Państwa pośrednictwem chcemy przybliżyć sytuację e, Mieszkania Plus. Chcielibyśmy, żeby więcej osób w Zamościu poznało tą prawdę, bo tak naprawdę wiele osób e, nie wie o tym. Chcielibyśmy też, żeby ta informacja poszła e, do rządu. Szanowni Państwo, za mną e, stoją mieszkańcy Mieszkania Plus, którzy, którzy tak naprawdę e, zostali oszukani. Może tak, żeby szybko skrócić, proszę Państwa, to są informacje sprzed paru, przed paru lat, jak ten program powstawał. Zwróćcie uwagę, że kwota czynszu to jest czynsz za metr kwadratowy bez, bez opcji wykupu siedem jedenaście dla Zamościa i powyżej dziesięciu z, z możliwością wykupu. Na stronach rządowych i innych stronach były kalkulatory, gdzie tak naprawdę można było sobie policzyć. Zwróćcie Państwo uwagę, że to były kwoty. Był kalkulator, gdzie można było sobie policzyć czynsz, dopłata, zaliczka na koszty eksploatacji, czynsz, zaliczka na koszty eksploatacji, dopłata, która jest tak naprawdę też do tego i czynsz po wypłacie tutaj wychodził tysiąc dwieście trzydzieści siedem złotych dla tego mieszkania czterdzieści osiem metrów. I szanowni Państwo, to, to były takie zapowiedzi, gdzie tak naprawdę wiele, wielu mieszkańców, między innymi Zamościa, skusiło się na to mieszkanie. I nie wiedzieli, że za chwilę mogą być te czynsze większe. Szanowni Państwo, w przyszłym roku, gdy osoby się już te wprowadzały, podpisywały umowę, miały kwotę już dwadzieścia kilka złotych. Po waloryzacjach już od stycznia jest to kwota trzydziestu, trzydziestu kilku złotych. I tak naprawdę obietnice rządowe i obietnice też i tutaj samorządu e, zamojskiego były takie, że to miało być mieszkania dla ludzi, e, którzy nie mają zdolności kredytowej, którzy, e, no, którzy mogą zamieszkać tanim kosztem. I szanowni Państwo, e, zwróćcie uwagę, że e, różnica pomiędzy tym, co obiecywano, czyli tam e, e, za mieszkanie, przypuśćmy sześćdziesiąt metrów, tysiąc e, kilkaset złotych, a teraz co jest tysiąc, praktycznie trzy tysiące, no to, to można powiedzieć, że to jest dwa, a nawet i w porównaniu do tego, do tych obietnic, to jest e, trzy razy. Więc e, mieszkańcy boją się przyszłości, bo tak naprawdę zapowiadane są już jakieś kolejne podwyżki. Do tego dochodzą jeszcze inne rzeczy oprócz tych kwot, bo to jest dla nas, dla nich to jest najważniejsze. Boją się o swoją przyszłość. Widzicie Państwo, te bloki wyglądają bardzo ładnie, bo faktycznie one są z daleka ładnie, a jak wejdziemy do środka, jest dużo niedoróbek, jest pleśń, tak naprawdę była obiecana jakaś wózkownia. Widzicie, tutaj widać po prawej stronie są jakieś wózki, jakieś rzeczy, które muszą być wystawiane na zewnątrz, bo tak naprawdę e, nie, nie mieszczą się w mieszkaniu. Są e, przepisy, regulamin, który jest niejasny, e, nie mogą się doprosić e, e, konkretnych wytycznych i, i są rozgoryczeni tym wszystkim. E, no my, ja jako radny będę starał się ich bronić. Wiem, że w całej Polsce też są podobne sytuacje, tylko szanowni państwo, nie możemy porównywać Warszawy, gdzie tak naprawdę zarobki są dużo większe, do, do Zamościa, gdzie to miasto, gdzie mamy, większość ludzi za, zarabia minimum. I szanowni państwo, jeszcze co jest dla mnie ważne, że e, przy podpisywaniu umów była weryfikacja. Weryfikacja osób. I e, te osoby to są naprawdę fajni ludzie, którzy e, ciężko pracują. Żeby zapłacić e, ten czynsz dwa i pół, trzy tysiące, oni muszą ciężko pracować, czyli jedne pobory, nawet i ponad, muszą oddać e, za czynsz. Więc jak my możemy porównywać Warszawę, Gdańsk, e, Łódź, Szczecin do Zamościa? No to jest, to jest, szanowni państwo, jakiś absurd. To jest, to jest, to jest farsa e, i nie wiem, zrobimy wszystko, jeżeli będzie trzeba, to będziemy jechali do Warszawy i będziemy prosić, żeby, żeby to się zmieniło. Mieszkańcy tutaj wystosowali takie pismo. O, widzicie państwo, są i Zamość to nie Warszawa. To jest właśnie ten przykład, gdzie, gdzie zarobki nasze nie, niewspółmiernie są do, do tych, które są w Warszawie. Jest stanowisko mieszkańców, e, zaraz będzie odczytane. Jeżeli będziecie państwo mieli pytania, to myślę, że też będziemy mogli po, e, porozmawiać. Ja na razie dziękuję.
Jesteśmy mieszkańcami bloków położonych przy Parkowej w Zamościu, zarządzanych przez M D R Zamość, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. W założeniach programu koszty utrzymania mieszkań miały być dostępne dla rodzin, które nie mają, nie mogą pozwolić sobie na zakup z własnych środków wymarzonych lokali, jak również atrakcyjna miała być wizja dojścia do własności. Styczniowa waloryzacja spowodowała wzrost czynszu do ponad dwóch tysięcy złotych. Do tego należy dodać wartość kosztów eksploatacyjnych oscylujących w granicach czterystu złotych oraz koszt mediów, podgrzewanie wody, centralne ogrzewanie, jak również ścieki i tym podobne. Dodatkowym kosztem, którym jesteśmy e, obciążeni, jest coroczna waloryzacja czynszu e, i e, za, co z tym idzie, e, musimy dopłacić e, do kaucji tą różnicę. Przez, e, przez właśnie te dodatkowe koszty łączna miesięczna kwota do zapłaty wynosi od dwóch do trzech tysięcy złotych. Czujemy się oszukani i zaniepokojeni tempem rosnących kosztów utrzymania. Na początku procedury ubiegania się o mieszkania z zasobów P F R wartość jednego metra kwadratowego ustalona była na poziomie około dwudziestu siedmiu złotych. W tym momencie czynsz wynosi ona powyżej trzydziestu czterech złotych. Ta sama sytuacja miała miejsce przy kosztach eksploatacji. Początkowo zakładano stawkę pięć pięćdziesiąt za metr kwadratowy, zaś w tym momencie stawka ta wynosi sześć pięćdziesiąt za metr kwadratowy. Wzrost tych stawek skutkuje tym, że koszty najmu są przez to wyższe o co najmniej pięćset złotych w stosunku do tego, co zakładano jeszcze kilka tygodni przed podpisaniem naszych umów.
Jako mieszkańcy oczekujemy ponownego przeliczenia czynszu i kosztów eksploatacyjnych i dostosowania ich do stawek obowiązujących w mieście Zamość i naszych możliwości zupełnie odmiennych niż w innych miastach Polski. Prosimy również, by wraz z waloryzacją czynszu i kaucji poddawana była jej dopłata do czynszu, która przy ostatniej waloryzacji straciła na wartości. Chcielibyśmy poznać również jasne stanowisko P F R Nieruchomości S A co do dojścia do własności. Prosimy również, aby przy wszystkich kalkulacjach mieć na uwadze to, że znajdujemy się w Zamościu, mamy zamojskie warunki, potrzeby i płace. Dziękujemy.
I szanowni Państwo, pewnie pamiętacie, jak e, huczne było e, otwarcie e, placu budowy kilku polityków e, e, rządowych, między innymi prezydent Wnuk, e, wbijali łopatę i e, dalej e, mówiono, że będzie fajnie. E, Fajnie jest, no nie do końca, na pewno nie tym ludziom, którzy muszą e, martwić się o przyszłość. E, Tu pani mówiła o dojściu do własności, też takie były na początku obietnice. W tej chwili tak naprawdę e, zwróćcie Państwo uwagę, że płacąc po trzy i ponad na przykład trzy tysiące dla tych mieszkań sześćdziesięcio siedemdziesięciometrowych większych, e, no takiej możliwości nie ma. I wyobraźcie sobie Państwo, że płacicie dziesięć czy piętnaście lat tak wysokie czynsze i, i nie macie w przyszłości e, e, wykupu, no, no, że, że, to będzie, że, że to będzie kiedyś e, wasze. Tutaj z jedną panią rozmawiałem, o, nie tylko to było jej zdanie, ale też i zdanie innych mieszkańców, że po, przy podpisywaniu umowy oni się cieszyli jak dzieci, bo tak naprawdę patrzcie, to jest już nasze, to, to będziemy tutaj mieszkać. A tak naprawdę ta bańka mydlana prysła ze wzrostem, e, z podwyżką w zasadzie e, od stycznia. Więc no, oni czują się oszukani. Ja jako radny wielkiej możliwości nie mam, bo Rada Miasta przekazała tą działkę spółce do budowy i na czym, na tym rola Rady Miasta się skończyła. Ja myślę, że tutaj też większość z mieszkańców wybiera się do prezydenta. No, też będziemy z prezydentem rozmawiać. Niech prezydent e, też coś pomoże w tej sprawie, no, bo, bo, bo chyba że jeszcze jakieś inne rozwiązania tutaj z państwem e, uzgodnimy. Jeżeli macie państwo pytania, to, to proszę bardzo.
Ile w chwili obecnej wynosi czynsz dwupokojowego mieszkania?
To się jest dwupokojowe.
To zależy od tego, jaka jest, jak wysoko.
Dwa tysiące złotych.
czterdzieści osiem metrów.
Mamy tutaj panią, tak? Masz dwa pokoje?
No to w tej chwili. To ja też właśnie mam dwa pokoje, też właśnie dlatego wypowiadam się.
A, no.
To u nas przy czteroosobowej rodzinie jest to koszt dwa i pół tysiąca. No odliczając dopłatę, no to wychodzi tam w granicach dwa tysiące dwieście.
A jak się pani wprowadzała?
To było około dwa tysiące sto. Odliczając dopłatę, to było w granicach tysiąc osiemset złotych.
Czyli podwyżka kilkaset złotych.
Dokładnie dwieście dziesięć złotych nam wyszło podwyżki, z czego dopłata, którą dostaliśmy, to jest w granicach trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli z tej dopłaty tak naprawdę zostaje nam sto czterdzieści złotych, a płacić trzeba.
Mówiliście Państwo o tych niedoróbkach pleśni. Czy zgłaszacie to, czy to jest jakoś na bieżąco usuwane, czy to leży w Państwa gestii?
To może ktoś się niech wypowie, kto...
To, to ma.
To znaczy akurat teraz nie ma tej naszej sąsiadki, ale rzeczywiście u niej udokumentowała to zdjęciami, ta pleśń wyszła. E, oczywiście pismo wysłała do P F R, M D R tam w Warszawie, no i dostała niestety odpowiedź odmowną i taką, że musi na własny koszt pokryć naprawę ściany, że leży po jej stronie, tak. Oczywiście no złe użytkowanie tam, no szkoda, że nie przytoczyliśmy konkretnie.
Nie, tam o szafę chodziło, że było...
Pan, który przyszedł i robił oględziny ściany, stwierdził, że w domu panował zaduch i szafa przeszkadzała w cyrkulacji powietrza.
No to gdzie mamy czy te szafy trzymać?
Czy odnaleźć tego maila?
Na Gdzie nie można.
E, to, tak.
Warto też powiedzieć o, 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 o tym, że nie można zostawiać na klatkach różnych rzeczy.
No właśnie, powiedzcie o tym.
Tak.
No na przykład w blokach nie mamy zapewnionych piwnic, nie mamy żadnych pomieszczeń gospodarczych, które mogłyby być do użytku e, mieszkańców, nie mamy żadnych komórek lokatorskich, e, z czym e, no, borykamy się, tak, bo na balkonach nie możemy nic trzymać, na klatkach schodowych nic nie możemy trzymać. No i niestety no, mamy duży problem z trzymaniem tych rzeczy, tak?
A dlaczego na balkonach nie możecie trzymać?
Nie ma miejsca. Bo tak e, jest wskazane w regulaminie.
Jakby zakłócało
wizję,
estetykę.
Tak, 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 tak.
Ska, skala.
To tak jak śledzimy teraz, bo tak naprawdę zaczęliśmy tak łączyć, szukać, to można powiedzieć, że w każdym mieście, w którym powstało, są jakieś takie właśnie problemy i to są problemy z czynszem, problemy właśnie z tymi pleśnią, niedoróbkami, tymi kwiatkami, także...
I problemy z regulaminem.
No właśnie, niech pani powie, co jest w tym regulaminie?
Nie można ogrodzić sobie tutaj wyjścia na ten niby ogródek. Nie można nam założyć żadnych zasłonek na balkony, żeby mieć troszkę prywatności, tak, żeby w lecie posiedzieć. Nie możemy w ogóle zaburzać tego wyglądu, po prostu wszystko ma być tak, jak w tej chwili jest.
Wyglądu bloku?
Tak. Tak, bo to ma być na styl warszawski, tak jak pani, tutaj na oględziny, jak się wprowadzaliśmy.
A jakbyście teraz chcieli zrezygnować z tej umowy, czy dostaniecie zwrot?
Nie.
Dostaniemy nie, wręcz przeciwnie, to my musimy zapłacić e, bodajże dwunastokrotność czynszu.
Że tu nie będzie można...
Za rezygnację.
Tak.
Tak, za rezygnację.
Tak, za zerwanie umowy.
Plus jeszcze jakieś tam, co kto remontował, to musi to naprawić na własny koszt i musi wrócić do pierwotnego stanu mieszkanie.
A tak, a no już mamy przecież porobione, już trochę wnieśliśmy. Niektórzy po prostu zostawili już oszczędności, z którymi przyszli, no.
Kaucja przepada wtedy.
I do tego przepada kaucja, którą wpłaciliśmy.
Czyli teraz nie macie żadnego pola wyboru, bo musicie
Remont, jeżeli ktoś nie zechce remontować na swój koszt.
Tak.
My nawet nie mamy gdzie pójść, my tak cały
płacić, mieszkać.
Tak.
czas się obawiamy, naprawdę to nas tutaj jakby zgromadziło, zjednoczyło, bo może i są tacy, co mogą gdzieś tam zawrócić i wrócić, a my zostawiliśmy mieszkanie, większość zostawiła stację.
Zjednoczyło nas do walki. Ale większość...
Przyszliśmy tutaj, włożyli całe oszczędności swoje i no boimy się cały czas, bo nie wiemy, co będzie dalej, ale boimy się też tego, że nie będziemy mieli dokąd.
No a też boimy się tego, że za chwilę może dojść do tego, że po prostu nie będziemy mieli za co płacić tych czynszów.
A jeszcze jest to w regulaminie. Dokładnie. A co się z tym wiąże? Właśnie ten regulamin, że jeżeli nie będziemy uiszczać tych opłat, no to automatycznie nawet jest akt notarialny spisany, że podlegamy od razu eksmisji i nikt nie ma zapewnionego lokalu zastępczego.
Też mam takiego bąbla. Eksmisji.
To, to co na początku e, mówiliśmy, osoby, e, zgłosiło się do programu wie, chyba kilkaset osób. Te osoby, które tutaj zostały, zostały weryfikowane. E, no ja śmiem, śmiem twierdzić, że, że były to osoby, które, które zarabiały, no muszą zarabiać, żeby po prostu było i, ich stać. To myślę, że to też był jakiś argument.
No tak, bo każdy przychodząc tutaj miał po prostu rubrykę na stronie M D R-u. My tak naprawdę na podstawie tych kwo-, kwot, które tam były zamieszczone, każdy z nas się na tym opierał, nie?
Tak.
No przyszliśmy, wiedzieliśmy, że już będzie więcej, bo w ogóle przychodząc tutaj były powiedziane, że to na początek będą umowy nie jak za osobę fizyczną, tylko za firmę. No było już fajnie przez chwilę, bo dostaliśmy tą wiadomość, że, że osoby indywidualne, każdy płaci za siebie. No i właśnie.